Witam. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Moje przeżycia z duszami czyśćcowymi Maria Simma. Tłumaczyła Danuta Irmińska, wydawnictwo Księży Marianów M I K, Warszawa dwa tysiące sześć. A dzisiaj między innymi Muzeum Dusz Czyśćcowych w Rzymie. Objawienia dusz czyśćcowych świętym, czy święta Krystyna z Belgii. Posłuchajmy. Część dwunasta. Czyta Sylwia Niezapominajka. Muzeum Dusz Czyśćcowych w Rzymie. Reginald Omes, O P, pisze w swojej książce, czy można kontaktować się ze zmarłymi? Kilkakrotnie odwiedziliśmy sławne Muzeum Dusz Czyśćcowych w Rzymie. Zostało założone w roku tysiąc dziewięćsetnym przez ojca Wiktora Jeantin od Świętego Serca, twórcy czasopisma Czyściec. Muzeum to oferuje zwiedzającym oryginalny i jedyny w swoim rodzaju zbiór. Można tu zobaczyć ślady ognia, które zostały pozostawione przez dusze czyśćcowe na modlitewnikach, jak na przykład należącym do Margarety Damelre z Erlingen mszalikach, materiałach, na przykład na koszuli Josepa Leuxa z Mons, która nosi odcisk płonących palców, datowany na dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego, czy też na mocno osmalonym płaszczu wojskowym włoskiego wartownika stojącego pewnej nocy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego w Panteonie na straży grobowca zamordowanego króla Humberta pierwszego, którego duch odcisnął na łopatce żołnierza ognistą dłoń, chcąc powierzyć mu posłannictwo dla Wiktora Emanuela trzeciego.
Można tutaj też zobaczyć krzyż naznaczony rozżarzonym czubkiem palca wskazującego. Jeżeli się uzna, że takie odciski nie są dziełem przypadku lub świadomego oszustwa, staje się oczywiste, że nie mogły zostać pozostawione przez duchowy ogień, który ogarnia dusze zmarłych. Mogą być one tylko skutkiem działania cudu boskiego, które stworzył pierwiastek, będący w stanie coś spalić. Pozostawiając czarny ślad jako symbol duchowego spalania się dusz w grzechu. Czego naucza katechizm o czyśćcu? Kto umiera w łasce Bożej, ale nie jest całkowicie wolny od grzechu i kar za nie, nie może od razu wejść do nieba. Święty Jan pisze o Królestwie Niebieskim, a nic nieczystego do niego nie wejdzie. Apostołów dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem. Kto musi jeszcze pokutować za swoje grzechy, trafia do miejsca oczyszczenia, które nazywamy czyśćcem, to znaczy ogniem czyśćcowym. Dusze czyśćcowe są przepełnione gorzką skruchą za swoje grzechy i palącą tęsknotą do świętego, dobrego Boga. Poprzez ciężki, ciężkie cierpienia muszą odpokutować kary za swoje grzechy. Największym bólem przepełnia je jednak to, że nie mogą oglądać Boga. Największą pociechą zaś świadomość, że wkrótce to będzie, jak to będzie możliwe i że są na wieki ocalone. Dusze czyśćcowe same nic nie mogą zrobić, by skrócić swoje męki. Chrystus jednak, ich Zbawiciel, wstawia się za nimi nieustannie u Ojca, a przez Niego także Maryja i inni święci w niebie. Przez Chrystusa my także możemy modlić się i składać ofiary za dusze w czyśćcu cierpiące, aby wkrótce zostały wybawione od swoich cierpień. Czyściec będzie trwał aż do sądu ostatecznego. Po sądzie ostatecznym będzie już tylko albo niebo, albo piekło. Cytat za niemieckim Elfist Katechismus, strona dwieście pięćdziesiąt pięć, Herder Wertgar, Freiburg im Breisgau. Dogmat Kościoła katolickiego.
Dusze sprawiedliwych, które w chwili śmierci obciążone są jeszcze grzechami powszednimi lub doczesnymi karami za grzechy, idą do czyśćca. W każdym razie nie można z góry odrzucać myśli, że Bóg pod pewnymi warunkami może zezwolić duszy w chwili jej odłączania się od ciała albo już przebywającej w czyśćcu na wywieranie jakiegoś wpływu na żyjących. Jeżeli Bóg pozwala duszy z tamtego świata mówić do jakiejś duszy na tym świecie, są to zawsze święte zamiary Zbawiciela. W takich razach pragnie On z pomocą takiego niezwykłego środka uświęcić ludzką duszę, a nie zaspokoić ludzką ciekawość, czy też napełnić strachem i obawą. Pewne jest, że dusze czyśćcowe nie mogą wskazanego im miejsca pobytu opuszczać, i to nawet tymczasowo, wbrew woli Boga. Pewne jest jednak również to, że dobroć i miłosierdzie Boże są wystarczająco duże, by ku jego własnemu pocieszeniu lub też dla szczęścia osoby żyjącej zezwolić zmarłemu na tymczasowe oddalenie się i umożliwić mu objawienie. Tak więc jest czyściec mieszka, mieszaniną największego cierpienia i największego szczęścia. Wraz z Pawłem, drugi list Koryntian siedem cztery, każda dusza czyśćcowa wyznaje: pełen jestem pociechy, opływam w radość, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wieku wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Tytusa dwa trzynaście. Biskup Schneider pisze: czyściec jest doskonałym spokojem pośród najbardziej palącej tęsknoty, najobfitszą pociechą pośród najbardziej gorzkiego cierpienia, najwspanialszą mieszaniną bólu i rozkoszy. My dodajemy o tego, to nie jest przedsionek piekła, a raczej nieba. Patron dusz czyśćcowych. Patronem dusz czyśćcowych jest obok świętego Michała Archanioła święty Odilo dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc czterdzieści osiem, który jako młodzieniec zrezygnował z uroków tego świata i został mnichem. Jako opat Klauny został wybitnym reformatorem i organizatorem ówczesnego stanu zakonnego. Jego zasada brzmiała: Wolę być sądzony przez Boga raczej za zbyt wielką dobroć niż za zbytnią surowość. Podczas Wielkiego Głodu w roku tysiąc szesnastym rozkazał rozdzielić zapasy klasztorne. Sprzedał nawet naczynia kościelne, by móc rozdawać chleb. Skoro Chrystus przelał za nas biednych swoją krew, zwykł mawiać, nie wolno nam ukrywać niczego przed biednymi. Odczuwał szczególną miłość do Kościoła pokutującego. Jemu zawdzięczamy wprawdzie święta dusz czyśćcowych, Dnia Zadusznego. Objawienia dusz czyśćcowych świętym. Również święci mieli objawienia dusz czyśćcowych. Ukażemy to na pięciu przykładach. Małgorzata Maria Alacoque, tysiąc sześćset czterdzieści siedem do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt. Pisze w swojej autobiografii. Kiedy w Boże Ciało stałam przed ołtarzem wszystkich świętych, pojawiła się nagle przede mną postać cała w ogniu. Ten jej pożałowania godny stan, którym dała mi do zrozumienia, że przebywa w czyśćcu, wycisnął łzy z moich oczu. Zjawa powiedziała mi, że jest duszą mnicha benedyktyńskiego, który słuchał raz mojej spowiedzi i polecił mi pójść do Komunii Świętej. Za to Pan Bóg pozwolił mu zwrócić się do mnie z prośbą, bym ulżyła mu jego męczarni. Prosił mnie, bym w ciągu trzech miesięcy przyjęła cierpienie, które będzie mi dane, i uczyniła wszystko, o co zostanę poproszona. Po upływie tych trzech miesięcy zobaczyłam go nareszcie, promieniującego radością i chwałą. Odchodził do Pana, by cieszyć się swoim wiecznym szczęściem. Dziękował mi i powiedział, że będzie chronił mnie dla Boga. Jan Bosko, tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem. Stracił w roku tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym swojego najlepszego przyjaciela z, z młodości, Luigiego Comollo. Obaj przyjaciele złożyli sobie śmiałe przyrzeczenie. Który z nas pierwszy umrze, ma powrócić do tego, który pozostał przy życiu, aby uspokoić go co do losu czekającego go na tamtym świecie.
W noc po pogrzebie, w sypialni, w której spało około dwudziestu seminarzystów, rozległ się straszny hałas. Ogień błyskał, to znowu gasł. Cały dom trząsł się w posadach. Jakiś głos zawołał: Bosko, jestem wybawiony! Seminarzyści byli do głębi przerażeni, aż do świtu żaden nie odważył się poruszyć. Niewiarygodna historia, ale wszyscy świadkowie zaręczają, że ją przeżyli naprawdę. Święta Gertruda Wielka, tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć do tysiąc trzysta dwa. Przeorysza z Helfty, autorka sławnego dzieła Gesandter der Götterliebe, Christiana Verlag, która zmarła w tysiąc trzysta drugim roku, widziała kiedyś duszę zmarłej zakonnicy, która gestami dała jej do zrozumienia, że pozostaje z dala od swojego boskiego oblubieńca. Zapytana o przyczynę, zakonnica odpowiedziała: ponieważ nie zostałam jeszcze całkowicie oczyszczona z plam, które pozostawiły moje grzechy, i nawet gdyby on dał mi w tym stanie wolny wstęp do nieba, nie przyjęłabym go, bo choć w twoich oczach wyglądam wspaniale, wiem przecież, że nie jestem jeszcze godna mojego Pana. Święta Krystyna z Belgii. Pasterka Satrout w diecezji Leudium, nazywana też Krystyną Mirabilis, bo zdarzały jej się w życiu cudowne rzeczy, o których zapewniali świadkowie, miała wizję nieba i czyśćca. Krystyno! Usłyszała kiedyś głos. Jesteś w niebie. W miejscu szczęśliwości wiecznej zostawiam ci wolny wybór. Albo od dziś będziesz przebywać wśród wybranych, albo jeszcze na kilka lat wrócisz na ziemię, aby przez dobre uczynki pomagać duszom czyśćcowym. Jeżeli wybierzesz to pierwsze, jesteś bezpieczna i niczego już nie musisz się lękać. W przeciwnym razie wrócisz na ziemię, by cierpieć prawdziwe męczarnie, pomagać nieszczęśliwym i upiększać jeszcze twoją koronę. Krystyna odpowiedziała: Panie, pozwól mi wrócić, aby cierpieć za zmarłych. Nie obawiam się bólu ani goryczy. I dokonała niezwykłych dzieł pokutnych za dusze czyśćcowe. Wielu, między innymi hrabia von Leon, ukazali się jej z podziękowaniem za to, że uwolniła ich z czyśćca.
Święta Brygida, tysiąc trzysta trzy do tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy. Szwedzka szlachcianka pisze: tak jak głodny cieszy się strawą, spragniony napojem, nagi odzieniem i chory łożem, w które się go kładzie, tak wszystkie dusze czyśćcowe radują się i mają swój udział w dobru, które czynione jest na świecie dla nich. W naszym wspólnym błaganiu nie zapominajmy o żadnym członku tego czcigodnego ciała, a zwłaszcza w szczególny sposób pamiętajmy o tych, którzy na tym ziemskim padole cierpią i znękani bywają lub też pożegnawszy ten świat, w ogniu czyśćcowym za winy swoje pokutują. Pius dwunasty, encyklika Mystici Corpus Christi. Miłość rozciąga się także na tych, którzy zmarli w tej miłości, ponieważ miłość jest życiem duszy, tak jak dusza jest życiem ciała. Święty Tomasz z Akwinu. Koniec części dwunastej. Dziękuję, kochani, za uwagę. Niech ta sobota i każde następne dni będą błogosławione i pełne radości. Ufajcie Panu, bo On zawsze jest przy nas. Pozdrawiam Was serdecznie.